Cześć, witam wszystkich z tej strony Corangar. Zapraszam was na kolejny odcinek Zagrajmy w Risen dwa. Więc na samym początku tego naszego dzisiejszego materiału wejdziemy do tej jaskini, ponieważ tam jest jeszcze parę termitów do ubicia i musimy to zrobić. Tylko chwileczkę jeszcze pochodnie sobie zapalę. No i oprócz wybicia tych termitów musimy jeszcze zdobyć cukier. Wow, tutaj jest. Kurczę, nie mogę go trafić. O, dobra, udało się. Dobra, musimy zdobyć cukier, ponieważ te termity y, ukradły cały cukier od Jacka bodajże i schowały go właśnie w tych norach, w tych jaskiniach. Woreczek cukru, dobra, już mamy pięć. Spójrzmy, co tam jest w tej skrzyni. pięćdziesiąt sztuk złota, woreczek cukru. Fajnie, jeszcze jeden został. Jeszcze jeden worek cukru i jeszcze jeden termit do ubicia. I misja będzie wykonana. Tylko gdzież jest ten cukier? Pewnie prędzej się napotkam na tego termita drugiego. Hmm, jeszcze sprawdzę opcję yy, ustawienia gry. Średni, poziom średni. Jakoś mi się zawsze wydaje, że jest ciut za łatwy ten poziom trudności. Wow. Pudło. Dobrze, tutaj Patty nam pomaga cały czas. Bardzo fajnie. Jeszcze podkurujmy się zapasami żywności. I spójrzmy, co mamy tam dalej. Amulet. Cóż to za amulet? Yy, nie postać, tylko inwentarz. Yy. Talizman, kuloodporny plus pięć. Czemu nie? Założymy go sobie od razu. I spójrzmy, co my mamy tam dalej. O.
Powiem wam, że nie mogę znaleźć tego ostatniego, siódmego worka cukru. Musiałem go gdzieś przeoczyć na pewno. Zaraz poszukajmy przy tych skałach. Bo na sto procent wszystkie worki są tutaj. Musiałem przeoczyć. Hmm, hmm, hmm. Tam nie ma, tam był tylko amulet. To widocznie musi być gdzieś tutaj. O, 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 nie ma. Wow, Patty się bawi w wspinaczkę i w truchtanie w miejscu. <laughs> Prawda, takie małe błędy. Pełno ich jest w grze. Znaczy, to nie są błędy jakieś, jakoś utrudniające grę, ale takie właśnie czysto estetyczne. O, jest. Proszę bardzo, jest ostatni worek cukru. Musiałem go przegapić. Patty się zablokowała. No i dobra. Skoro mamy już wszystkie worki cukru i ubiliśmy już wszystkie termity, to możemy teraz pójść do Jacka i odebrać nagrodę. Jacka czy Jacka? Nie wiem, chyba Jacka. Mam nadzieję, że ta Patty zjawi się koło nas niedługo. Hmm, usmażmy sobie.
Ahoj, bracie! Dobre miejsce, by poczuć wiatr we włosach, co?
No.
Jestem Jack, latarnik.
Jack.
Dawno temu byłem piratem.
Cieszysz się w końcu spokojem na emeryturze?
Spokojem? <laughs> Nie ma na to szans. Nie z tymi przeklętymi termitami.
Termitami? Co?
Nie jesteś tu, żeby je powybijać? To co u licha tu robisz?
Nie, ale nie zamierzam sprawiać kłopotów. Próbuję znaleźć kapitana Stalowobrodego.
Stalowobrody? I boisz się kilku termitów?
Hmm, szukam piratów. Pewnie znasz dużo opowieści. Nie, zawiadommy go
Posłuchaj, co do termitów...
o tych termitach.
Małe drżące dranie. Zostawcie starego Jacka w spokoju. Gdzieś tu musi być gniazdo.
Nie będziesz miał więcej problemów ze szkodnikami.
O, jest i Patty.
Dobry chłopak. Nie wiesz, jak wdzięczny jest Jack.
Możesz mi pokazać.
Dobra, dobra. Stary Jack nie potrzebuje funduszu emerytalnego. Moje nogi nie są takie jak kiedyś. Ale jeśli nie byłeś na górze, mam na wieży książkę, która może cię zainteresować. Jeszcze jedno.
Tak, staruszku? O co chodzi?
Mam do Berbelucha pewną sprawę. Muszę dostarczyć cukier piratom, a oni dają mi za to rum.
Mhm.
Przyjechał tu wczoraj mój kolega z Sakariko. Wszędzie było pełno termitów. Próbował się ich pozbyć. Zaatakował.
Powinien chyba wiedzieć, że to nic nie da.
Mówiłem mu wiele razy. On jest w porządku, ale te małe potworki zabrały cały cukier.
Znalazłem cukier.
No.
A, dobry chłopak. Zanieś go prosto do Berbelucha.
Spoko. Hmm, jeszcze dowiemy się, gdzie są piraci.
Szukam piratów, nie termitów.
Więc skręciłeś w złą stronę. Każdemu może się zdarzyć. Jest ścieżka, która doprowadzi cię prosto do nich. Pomiędzy górami, po drugiej stronie wodospadu. Na północny wschód od tego miejsca. Nie możesz nie trafić. Ja zostanę tutaj z termitami. Ale jeśli chcesz wrócić do Puerto Sacarico, na plaży jest łódź.
Pewnie znasz dużo opowieści.
Pewnie znasz dużo opowieści.
Wszystkie. I wszystkie prawdziwe.
Opowiedz mi.
Hmm. Może o skarbie?
O skarbie.
Więc jesteś piratem, bracie. Dobrze trafiłeś. Nie chodzi tylko o skrzynię złota. Istnieją legendy o przedmiotach wielkiej wartości rozrzuconych po obszarze mórz południowych.
Jakich przedmiotach?
Sekretnych. Każdy z nich ma własną historię. Jedno je łączy. Przynoszą szczęście ich posiadaczom.
Musimy takie zdobyć.
A, czyli chodzi tutaj o, o sekretne przedmioty.
Które są rozsiane po tych wyspach, typu na przykład drewniana noga, jakiś hak, lustro, lusterko, takie różne rzeczy.
Piraci zabrali wszystko co do grosza i gdzieś to wywieźli.
Wow.
Łącznie z pięknym lusterkiem córki gubernatora. Niestety nie mieli go zbyt długo. Przegrali je w grze z właścicielem tawerny w Takarigui. Ciekawe.
No, to nie było ładne. Dobra. Zatem idźmy dalej. Hmm, tutaj jest jakaś roślinka. Tutaj słyszymy w tle głośny szum. Tutaj jest wodospad blisko nas. I to właśnie to tak szumi. O, właśnie widać go. Ładnie to wygląda. Okej. W sumie zasadniczo to sobie nie obrałem na ten odcinek żadnego kierunku. W sensie, że nie założyłem sobie, że dojdę do piratów. Także w sumie ten odcinek pewnie przewędrujemy tylko. Bum, pudło. O.
Nie myśl sobie, że ci skopię tyłka tylko dlatego, że jestem kobietą.
A Patty trafiła. Tak, guziec nie będzie tak myślał. Okej. O, proszę bardzo, mała sakiewka. Szkoda, że te sakiewki są... Amulet jakiś. Szkoda, że te sakiewki są od razu rozpakowywane przy wzięciu ich. Bo pamiętam, w pierwszych częściach Gothica to trzeba było zajrzeć do ekwipunku i otworzyć osobiście. No i to było w sumie fajne. Yy, rytuały plus pięć. Nie, to nie chcę tego. Sprzedamy sobie ten amulet, który znaleźliśmy przy wodospadzie. Hmm, hmm, hmm. A cóż jest tutaj? Małpy. Kurczę, chciałem trafić to bliżej. Przydałby się nam jakiś nauczyciel broni palnej. Ale to dopiero w obozie piratów.
Hmm, tutaj nie ma drogi dalej. Więc trzeba będzie się wrócić. Bzium. Spójrzmy na mapę. No w sumie cały ten teren, prawie cały ten teren już obszukaliśmy. Więc można śmiało iść w stronę piratów. Kurczę, same pudła. O, guziec się coś nie odwraca. Wow. Wow, drugi. Fuck. Zaraz cię poczęstuję ołowiem. Pudło. Jeny. Ale ja słabo strzelam. W ogóle wydaje mi się, że jak pierwszy raz przechodziłem tę grę, to na samym początku nie miałem tyle tych nietrafionych strzałów, co teraz. Nie wiem, może mi się tylko wydaje. Bo teraz to naprawdę często nie trafiam. Okej. Zatem guźce pokonane. I można ruszać dalej. Parę dni temu premierę gry yy, była premiera gry Diablo trzy. No i tak w sumie fakt, że ja nie grałem nigdy w pierwszą i w drugą część. No i pewnie dlatego jakoś, nie wiem, nie, nie czuję tego, tego fenomenu tej gry. Jakoś, jakoś ta gra mnie nie kręci tak, żebym musiał ją mieć. I zauważyłem, że strasznie dużo, no cała masa, rzesza ludzi pobiegła do sklepu, żeby kupić ten tytuł. To jest w sumie, nie wiem, dziwne dla mnie. Znaczy no, nie powinienem się co dziwić, bo na przykład takie G T A jak wychodzi, to ja jestem niemalże pierwszy w kolejce. Także co kto lubi.
Hops. Może teraz mi się uda zastrzelić. O, udało się. Świetnie. Obrzydliwe. No i tutaj przed nami są, jest palisada. I tam za tą palisadą jest obóz piratów. No może jak starczy czasu, to wam pokażę jeden fajny myk. Nie każdy o tym wie. E, ponieważ tutaj mamy jakiś budynek. E, to jest e, jakaś, jakieś starodawne sanktuarium. No i aż się prosi o to, żeby jakoś usunąć to wejście, żeby można było przejść. Ja dopiero pod sam koniec gry się zorientowałem, że można jednak usunąć te przejście. Także jak starczy czasu, to wam pokażę, w jaki sposób to zrobić. Bum! Pudło. A, biegnie! Fuck. No Patty. Co ty śpisz? No nie no. Jest, udało się. Bum! Super. Wszystko dla niej jest obrzydliwe. Dziwna baba. Dobra, gdzie jest ten czwarty? Bo chyba było ich czterech. Dobra. Mniejsza od czwartego. Strasznie mi się myli yy, klawisz yy, sprintu z klawiszem chodzenia. Jak chcę gdzieś podbiec, to, to jeszcze bardziej zwalniam tempo. No jeszcze się przejdziemy wzdłuż plaży. To już powoli zachodzi słońce. Zbliża się noc. No i wydaje mi się, że w tym odcinku jeszcze nie pójdziemy do obozu piratów. Zrobimy to w kolejnym. A teraz przejdziemy się po tych plażach i pozbieramy wszystko, co jest cenne.
Tam widzę grzyb poku. Tak? Tak. Hmm, hmm, hmm. No coś nie ma tych diabłów piaskowych. Jakoś nie wyskakują na nas. Hmm, hmm, hmm. Tu pewnie coś na nas wyskoczy. Nic. No cóż. O, proszę, skrzynia. Trochę złotych monet. O, widzicie? Nawet tego nie zauważyłem. Jest drugie wejście do obozu piratów. Od strony wody.
Ty tam, skąd się tu wziąłeś? Przecież Fens nie chciał cię wpuścić.
Ja...
Daruj sobie, wkrótce odbijamy.
Dokąd płynie ten statek?
Nie twoja sprawa, koleżko.
Czy jesteś ze Stalowobrodym?
Czy jesteś ze Stalowobrodym?
Tak, to największy kapitan, jakiego nosiła ziemia. Przeklęty czy nie, popłynąłbym z nim na koniec świata.
Stalowobrody przeklęty?
Owszem, morskie potwory siedzą nam na ogonie, odkąd splądrowaliśmy świątynię. Dlatego trzymam wartę. Berbeluch awanturował się o te potwory, więc kapitan powiada: Blake, pozabijaj dla nas te dranie. Więc to właśnie robię. Rozgniatam drani, jak tylko się pojawią.
Jakie morskie potwory?
Piaskowe diabły, opancerzone kraby, cwane z nich skurwiele, ale ja też mam swoje sposoby.
Hmm.
Dlaczego jesteś sam?
Ci dwaj, których miałem dostać od Curtisa na polecenie Berbelucha, okazali się dupkami. Po co komu oni potrzebni? Sam sobie poradzę. Jak mawiała moja kochana mamusia, prawdziwy pirat jest zawsze gotów na cios.
Daj mi jakieś wskazówki.
Jakie?
Od niego nauczymy się yy, zadawać cios nogą, czyli kopnięcie.
Pokaż mi, jak się kopie.
Jak poprawnie kopać? Nie jak dziewczynka w piszczele? Prawdziwy kopniak to jak kopniak konia, jak atak z bronią w ręku. Możesz wykopać przeciwnika z dala od siebie. To przydatne, jeśli masz wielu wrogów. Ktoś w zbroi przewróci się po dobrym kopniaku. Tak, ale to działa tylko, jeśli kopniesz ich we właściwej chwili. Czekaj, aż staną prosto przed tobą.
A potem ich zabijasz?
Okej, więc mamy bardzo użyteczny chwyt opanowany już. Mm. No, dobra, więc sądzę, że chyba kończymy na dzisiaj. W następnym odcinku y, pomożemy, pomożemy temu piratowi pokonać kraby. I zajrzymy do obozu piratów, no i pokażę wam, jak y, otworzyć tą świątynię w bardzo fajny i efektowny sposób. No, zatem kończę odcinek. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!